Aby zainstalować Shoper Connect, musicie zerknąć do dodatków i integracji. Tam odnajdziecie aplikację, tam odnajdziecie aplikację Shoper Connect. Po zaakceptowaniu tego, do czego ona będzie miała dostęp, będziecie musieli ją, będziecie musieli ją skonfigurować. Ta konfiguracja będzie, ta konfiguracja będzie wymagać, ta konfiguracja będzie wymagać skonfigurowania kont, które jakby, które będą wykorzystywane do logowania się do tej, do tej aplikacji. To bardzo ważne, żeby podać swój, swój poprawny numer telefonu, dlatego że to właśnie on pozwoli wam, on pozwoli wam zalogować się do, do, do Shoper Connect. No i co bardzo ważne, w momencie, w momencie instalacji Shoper Connect zrealizujecie ten postulat, o którym mówiłem, który jest tak bliski konsumentom, aby pod jednym numerem telefonu móc wysyłać es em esy i, i dzwonić do, i dzwonić do swoich klientów. Dostaniecie szansę na to, żeby właśnie w taki zintegrowany sposób móc, móc ze swoimi klientami się, się kontaktować. Także ten numer telefonu, który, który, który się pojawi w waszej infolinii, będzie też, będzie też numerem do, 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 do wysyłki es em esów, jeśli będziecie chcieli wysyłać es em esy, na które, na które klienci będą mogli, będą mogli od, od, odpisywać. Hmm. Chciałem Wam pokazać, jak gdy ten instalacyjny, instalacyjny wysiłek przejdziecie, jak będziecie mogli, jak będziecie mogli zbudować swoją pierwszą, swoją pierwszą kampanię, kampanię es em esową. Po lewej stronie w Shoper Connect pojawią się takie, takie dwie, dwie, dwie zakładki, S M S i marketingowy S M S. Na chwilę ten, na, na chwilę skupmy się na tej części marketingowej, czyli na, na, na tej, na tej sytuacji, w której chcielibyście swoją bazę, swoich odbiorców poinformować o czymś. No i teraz tak, możecie albo zaimportować swoje kontakty z, zaimportować swoje kontakty z pliku, albo skorzystać z predefiniowanych grup, które są dostępne w, są dostępne w Shoper Connect. Jakie to grupy, to zaraz wam, to zaraz wam opowiem, natomiast ten import, gdyby to miała być jakaś baza, którą chcielibyście zasilić Shoper Connect z zewnątrz, to tak naprawdę potrzebujecie pliku, pliku C S V, który, który możecie wyeksportować na przykład z Excela.
Następnie zmapować kolumny, to znaczy wskazać, w którym miejscu w tym pliku są, w którym miejscu w tym pliku jest numer telefonu, w którym miejscu jest imię, nazwisko. Tu jest jeszcze taki jedna, jedna kolumna, która się zwie firma i to jest dodatkowy atrybut, który, który możecie skonfigurować. To, to będzie pole, które będziecie mogli wykorzystać, personalizując wiadomości. I takich pól, takich atrybutów możecie stworzyć tak wiele, jak tylko, tak wiele, jak tylko potrzebujecie. To może być miasto, może być nazwa ostatnio kupowanego produktu. Jeśli chcielibyśmy wysłać informację, hej, czy podobał Ci się ten ostatni t-shirt, który u nas kupiłeś? Jeśli tak, to zobacz, co, co dzisiaj mamy dla Ciebie w ofercie. Więc to wszystko, co moglibyście, o co moglibyście wzbogacić informacje w wiadomości es em esowej, to, to w tym pliku, to w tym pliku możecie, możecie zawrzeć. No i mając już, mając już zaimportowaną bazę lub korzystając z predefiniowanej bazy, bo Shoper Connect ma też możliwość sprawdzenia w waszym, w waszym e-commerce takich segmentów, które, które zostały wybrane do tego, że to one wyglądają na takie, które wyglądają na takie, które mogą Wam się przydać do, do komunikowania, czyli właśnie osoby, które dokonały ostatnio zakupu w ciągu ostatnich trzydziestu dni, dziewięćdziesięciu, w ciągu ostatniego pół roku, albo przeciwnie, znaczy albo dokonały, albo nie dokonały i właśnie w tych, <clears throat> właśnie w tych ramach czasowych, więc jeżeli nie możecie w łatwy sposób takiej bazy sobie przygotować w Excelu, możecie skorzystać z tego, co jest dostępne wprost, co jest dostępne wprost tutaj w ramach predefiniowanych grup kontaktu. Następne pytanie na waszej ścieżce, które, które, które odnajdziecie, to pytanie, czy to ma być wiadomość wysłana z waszego numeru, czy to ma być wiadomość wysłana z numeru waszej infolinii, tego, tego numeru, który został skonfigurowany w Shoper Connect. Czy chcecie, żeby to była taka wiadomość, która przyjdzie, no tak jak większość tych wiadomości, które pewnie widzicie w swoim, w swoich telefonach, z nadpisu, czyli z nazwy nadawcy. To są es em esy, które łatwo użytkownik może zidentyfikować jako, jako pochodzące od Was. Natomiast no, on the dark side e, niestety na taką wiadomość nie będzie można, nie będzie można odpisać. No więc tutaj do, do zważenia są te, do, do zważenia są te dwie racje, natomiast obie możliwości zostawiamy do waszego, do, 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 do waszego wyboru.
Wiadomość można wysłać albo natychmiast, albo można ustalić te, ten moment, w którym one powinny się zacząć, ten moment, w którym one powinny się zacząć wysyłać. No wiadomo, że jeśli chcielibyście poinformować o jakiejś promocji, która rusza jutro o dwunastej, no to szkoda jutro o dwunastej siedzieć w panelu i konfigurować wysyłkę do natychmiastowej, do natychmiastowego dostarczenia. Lepiej zaplanować ją, lepiej zaplanować ją z pewnym, z pewnym wyprzedzeniem. A sama wiadomość może być albo wiadomością wpisaną przez Was, albo może, może pochodzić z jakiegoś szablonu. I takie szablony możecie przygotować wcześniej po to, żeby, po to, żeby łatwo móc reużywać, reużywać tych, tych komunikatów. Na przykład, jeśli chcielibyście, nie wiem, co, co miesiąc wysyłać kampanię do ludzi, którzy w ciągu ostatniego miesiąca u Was nic nie zrobili, no to to pewnie warto przygotować sobie taką treść, z której można łatwo, łatwo skorzystać. No i teraz ostatni kawałeczek, czyli treść, treść wiadomości. Znów tutaj te rzeczy, o których powiedziałem przed, przed chwilą, związane z, związane z polami do personalizacji są dostępne i stąd tutaj taki dziwny, dziwny zapis z dolarkiem z przodu, który tutaj w tym miejscu każdemu odbiorcy podstawi jego imię po to, żeby, no żeby trochę lepiej, trochę bliżej tego klienta być. Natomiast to imię nie musi być jedynym polem, z którego, z którego będziecie chcieli korzystać. To może być jakiś produkt, który będziecie chcieli zarekomendować, to może być ostatni produkt, który osoba kupowała. Także to tu, tutaj pełna dowolność tego, w jaki sposób te S M S-y spersonalizować. No i tutaj na, na dole jest właśnie taki, taka część, która się zwie dodaj atrybut z bazy kontaktów i tutaj można rozwinąć tę część i, i, i wybrać, wy, wybrać ten atrybut, który, który akurat chcemy w tej w treści w danym miejscu wstawić. Last but not least, powiedzieliśmy sobie o rosnących C T R-ach. Świetnie by było tych ludzi nie tylko, nie tylko o czymś poinformować, no ale też dać im szansę, żeby oni, żeby oni zanurzyli się w tę króliczą norę i, i kliknęli na link, który, który zostawimy im w wiadomości. Stąd też funkcjonalność skróconych linków, czyli takich linków, które, które nie pojawią się w pełnej długości w, w waszej wiadomości, dlatego że jeśli chcielibyście ukryć w nich pełen U R L produktu, na przykład razem z U T M-ami do, do śledzenia waszej kampanii, no to pewnie z tych stu sześćdziesięciu znaków łatwo zrobiłoby się pięćset i, I dlatego postanowiliśmy zbudować funkcjonalność skracania linków, czyli, czyli taką możliwość, aby, aby raz wpisany długi link został skrócony wewnątrz wiadomości dla danego, dla danego odbiorcy. I teraz bardzo, bardzo ważna wiadomość. Każdy z odbiorców dostanie inny skrócony link, to znaczy on będzie na początku oczywiście wyglądał tak samo, natomiast jego ostatnie kilka znaków będzie różne dla, dla każdego odbiorcy. No właśnie po to, żeby móc się dowiedzieć, kto konkretnie z waszych odbiorców kliknął na, kto konkretnie z waszych odbiorców kliknął na, na daną wiadomość, więc był wstępnie zainteresowany tym, co, tym, co przysłaliście w wiadomości. Właśnie po to, żeby móc to mierzyć, ale mierzyć nie tylko na ogólnym poziomie. Wysłaliśmy tysiąc wiadomości i mamy sto kliknięć i trochę nie bardzo wiemy, któ, któ, którzy to użytkownicy, znaczy z tego tysiąca, które sto osób kliknęło, no to po to w ramach Shoper Connect generowany jest inny, inna końcówka tego linku dla każdej, dla, dla każdej osoby, po to, żeby można było sprawdzić, kto konkretnie z, z, z waszej bazy kliknął na, kto konkretnie z waszej bazy kliknął na wiadomość. Jest też funkcjonalność wideo, to znaczy jeśli nie chcielibyście kierować ludzi do, do jakiegoś konkretnego landing page'a, tylko jeszcze wcześniej im o czymś opowiedzieć w postaci krótkiego wideo, trochę taka wewnętrzna nazwa się ukuła, ukuła, że to jest taki TikTok w S M S-ie, no to jest też, jest też możliwość dodania własnego filmu wideo tutaj po to, żeby przed przejściem na, na docelową stronę, żeby dać sobie szansę coś klientowi jeszcze, coś klientowi jeszcze opowiedzieć. No i na koniec, gdy już przejdziecie przez te wszystkie kroki, jest podsumowanie bardzo, bardzo podstawowych faktów dotyczących tej, tej wysyłki, która właśnie została skonfigurowana. Wyślemy tyle i tyle wiadomości, jest sto siedemdziesiąt osiem kontaktów, wiadomości są troszkę, troszkę zbyt długie, przekraczają sto sześćdziesiąt znaków, w związku z tym no, ka- każda zostanie wysłana podwójnie. Wysyłka zakończy się tego i tego dnia o tej godzinie. W ramach Shoper Connect jest, jest wbudowany taki system regulowania tempem wysyłki, znaczy żeby zbyt wielu klientów w jednej sekundzie nie dostało od Was wiadomości i wszyscy nie weszli nagle na stronę i wszyscy nie zaczęli zadawać pytań, no to to, to, to tempo jest lekko zredukowane po to, żeby no właśnie, żeby wszystkich w jednej chwili nie tym, tą, tą, tą informacją nie zasypać. Jest informacja o koszcie wysyłki, znaczy tego, co, tego, tego, co właśnie zostało skonfigurowane. No i I poniżej podgląd tego, jak będzie, jak, jak będą wyglądać te S M S-y dla tam pierwszych kilku rekordów w bazie. Tu widzicie, że jest właśnie ta personalizacja, o której sobie powiedzieliśmy przed chwilą, czyli to, to name, które tu mamy, zostało podstawione i dla każdego użytkownika tam się podstawiło jego, jego imię. No i to, co powiedziałem też a propos, a propos linka, to ten link też dla każdej osoby, jak widzicie, jest inny. Te ostatnie sześć, sześć znaków, każdy zostanie troszkę inny po to, żeby było wiadomo, kto dokładnie kliknął na, kto dokładnie kliknął na, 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 na wiadomość. Aby móc użyć skróconego, skróconego linku w wiadomości, no to wcześniej taki, taki link, który ma zostać skrócony, trzeba, trzeba sobie tutaj dodać i go, i go skonfigurować. Podobnie z plikami wideo, jeżeli chcielibyśmy wykorzystać pliki wideo w, w naszej komunikacji, no to, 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 to najpierw, najpierw musimy go tutaj dodać. Jest to o tyle proste, że można to zrobić wprost z, ze swojego telefonu komórkowego, czyli na, nagrać krótką wiadomość, która potem każdemu, kto kliknie w link wiadomości, zostanie, zostanie odtworzona. Myślę, że część z Was mogła taką, taką właśnie wiadomość z moją skromną osobą też dostać przed, przed naszym, przed naszym webinarem. Jeszcze jeden ważny kawałek. Jak, jak, jak już powiedziałem, super ważne jest to, żeby dać ludziom szansę też na taką wiadomość, też na taką wiadomość odpisać i to, co, to, co dostajecie w ramach Shoper Connect, to też zawsze wtedy, kiedy postanowicie wysłać wiadomość S M S-ową z numeru, a nie z nadpisu, no to użytkownik może, może na taką wiadomość odpisać i w, w zakładce S M S po, pojawi się ta wiadomość od tego konkretnego klienta i będzie można na nią, będzie można na nią odpisać. Tam też pojawi się archiwum, archiwum wszystkich czatów przeprowadzonych z ludźmi, którzy postanowili no właśnie w taki sposób zareagować na, na, na waszą wiadomość. Możecie ludzi wprost zachęcać do tego, żeby tak zrobili. Znaczy powiedzieć: słuchaj, mamy dla ciebie coś fajnego, ale, ale potrzebowalibyśmy twojej pomocy, odpisz nam, co by cię bardziej interesowało, albo odpisz, czy, czy szukasz w tej chwili prezentu na święta, bo jeśli tak, to, to może mielibyśmy dla ciebie wyjątkową ofertę, albo słuchaj, mamy dwa bony rabatowe, ale nie bardzo wiemy, który, Nie bardzo wiemy, który bardziej, czy na tą kolekcję, czy na tą, to gdybyś, drogi kliencie, mógł to sprawdzić, to byłoby super. Za każdym razem też, jeśli wysyłacie jakąś wiadomość serwisową, bo to też się może zdarzyć, a, a Shoper Connect super by się do tego nadawał, no to jeśli macie, nie wiem, wysyłkę do kilku klientów, że akurat jakiegoś produktu nie ma i, i chcecie ich decyzji, czy chcą poczekać, czy, czy chcą, aby to, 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 to zamówienie zostało, zostało anulowane, no to, to możecie to zrobić właśnie, to możecie to zrobić właśnie tą, jakby tym sposobem, wysyłając taką, taką wiadomość i prosząc ludzi, hej, odpisz, jakby co, hej, odpisz co bardziej, co bardziej by ci się przydało, znaczy, co jest dla ciebie dzisiaj lepszą opcją.